Ahoj, sexy, smaruj dupy, bo dzisiaj będzie się działo.
Kochanie, chciałam ci przedstawić moich rodziców. Zobacz, Wiktor, poznajesz?
To ten paszczur, ten, ten pasztet z twojej szkoły, ta co, co miała syfilis, tak?
To ja w gimnazjum.
Ale nie miałaś syfilis.
Polska zgodziła się przyjąć kolejną falę imigrantów w liczbie tysiąc dwieście osób. Według zobowiązań do roku dwa tysiące siedemnastego.
Nie wytrzymam. No nie wytrzymię po prostu, jak słucham tych informacji o tych, o tych wszystkich, no ja nie jestem rasistą, ale no nie wytrzymię, no Niemcy, Francja, a teraz Polska będzie, no imigranci cholerni, kur... Andrzeju, daj, daj browary, ja się muszę napić, no, no nie wytrzymam, ty jedyny mnie rozumiesz, no. Ja się cieszę, że my mamy wspólne poglądy w tym temacie, no. Biała siła, tak, biała siła, zrób to.
O, cześć, Win. Co tam ciekawego, co tak wcześnie wstałeś, co?
Tak, właśnie o tobie myślałem.
Tak? A co konkretnie?
A nic konkretnego.
Wiesz, ja muszę to wziąć i ja muszę do siebie, nie? To później, później. Cześć wam, cześć, cześć,
Dominika i tak.
W ogóle kto by pomyślał, nie?
cześć, cześć.
Cześć.
A teraz milion...
Dokładnie. Cześć, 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 cześć.
No, cześć, cześć.
Yy, gadamy właśnie, że wszyscy nasi znajomi ostatnio zaciążyli i tak się zastanawialiśmy, kiedy wy jakiegoś babysa będziecie robić.
No. No cóż, wiatropylna nie jestem.
A że Macierewicz ministrem obrony.
No.
Masakra. Mm.
E, a ja głosowałem na PiS.
Co tam masz?
O. Siema.
Cześć, cześć stary. Mogę od razu skoczyć do łazienki i umyć ręce, bo jechałem tramwajem, wiesz, no dzięki, dzięki.
Jasne, wiesz gdzie.
Wiktor! Czy mógłbyś podać mi papier? Serdecznie Wam dziękuję za obejrzenie naszego najnowszego odcinka pod tytułem Niezręczne sytuacje trzy, jak głosi tytuł filmiku. Mam nadzieję, że nie czuliście się niezręcznie oglądając nas w tej roli. Boże, jaki żal. W każdym razie dajcie łapkę w górę, subujcie kanał, kamerzysta się już załamał, ale to nieistotne. Dzisiaj jestem wyprany z energii, ale poczekajcie przy mnie. I koniecznie musicie wejść na nasz profil na Facebooku. A dlaczego zapytacie? Hmm, bo są tam śmieszne rzeczy, na przykład moje zdjęcia z dzieciństwa i wiele innych ciekawych materiałów, których nie zobaczycie na naszym oficjalnym kanale. Chciałbym Wam też serdecznie podziękować, bo przekroczyliśmy trzysta tysięcy subskrypcji na naszym kanale i to wszystko dzięki i tylko i wyłącznie Wam oglądającym, naszym fanom. Także serdecznie dziękuję i zapraszam na kolejny odcinek Ponków już niebawem na kanale. Pamiętajcie, łapka w górę, like na stronie, subujemy, wchodzimy na Face'a i wszystkie Insta i media, social media klikamy i dajemy łapkę w górę. Tak, dobra, do zobaczyska. Ciao!